Red Faction? Didn't enough people die the last time?
We're under martial law here. Prison camps, torture, death squads.
Na Red Faction Guerrilla czekałem zapartym tchem już od pierwszych chwil ogłoszenia prac nad grą.
We'll need something to
Spodziewałem się zabawy niczym z pierwszej części gry, tym samym ponownego zaprezentowania w akcji Geo-Moda, który był znakiem rozpoznawczym serii.
The Earth's Defense Force changed the face of Mars. They terraformed so we could breathe the air.
Minął dosyć spory okres czasu, a w międzyczasie Volition wypuściło na rynek Saints Row 2.
They built bases, checkpoints, watchtowers.
Nieprzypadkowo wspominam o tej grze, ponieważ nasza radosna demolka na Marsie ma wiele wspólnego z gangsta przygodami w Stillwater.
Built liberators soon became an occupying force. And now they killed my brother.
Witam Was, nazywam się Moskit, a oto moja wideorecenzja gry Red Faction Guerrilla w wersji na Xboxa 360.
Dan said they'd take everything. For me, they already have.
W grze przyjdzie nam wcielić się w postać Aleca Masona, niedoszłego marsjańskiego górnika, któremu ziemskie siły porządkowe, w skrócie EDF, zabiły brata. Ów brat należał do frakcji rebeliantów na Czerwonej Planecie, tytułowej Red Faction. Władze, interpretując posiadane przez nas ładunki wybuchowe jako przejaw buntu, nie pozostawiają nam innego wyjścia jak tylko przyłączenie się do radosnej demolki na Marsie. Fabuła w Guerrilla nie jest najwyższych lotów, a o jej przebiegu dowiadujemy się zazwyczaj z krótkich pogawędek przez radio z naszym protagonistą. Fabuła jednak w tego typu grach stanowi zazwyczaj tylko dodatek do dania głównego, którym w tym wypadku jest Geo-mod w wersji 2.0. Poprzednie części skupiały się głównie na niszczeniu otoczenia, skał i zabrakło możliwości niszczenia budowli. Teraz sytuacja się kompletnie odwróciła i burzenie wrogich struktur nigdy nie było tak fajne. Twórcy już przed premierą chwalili się, że wycisnęli z Xboxa 100% mocy, czego może na pierwszy rzut oka nie widać. Grafika tutaj jest ładna, lecz nieobłędna. Z racji miejsca akcji nie uświadczymy tutaj bujnej flory i fauny, ani jakichś większych metropolii. Naszym głównym krajobrazem będzie zimna i surowa powierzchnia czerwonej planety, na której próżno szukać większej ilości detali i szczegółów graficznych. Większość mocy przerobowych konsoli poszła w fizykę, co już widać w pierwszych chwilach spędzonych przy tej grze. Dzięki Geo-Mode 2.0 możemy wreszcie zrównać ziemią każdy, dosłownie każdy budynek. Ta gra to jedna wielka eksplozja, w której aż chce się burzyć jak najwięcej. Ta demolka nie ma końca, ponieważ to wokół niej kręci się i opiera cała gra. Geo-Mode 2.0 to potęga i przeczuwam, że w ciągu najbliższych lat może stać się swego rodzaju standardem w grach. Idźmy dalej. Po zdemolowaniu danej struktury wypada z niej złom, który jest główną i jedyną walutą w świecie gry. Im więcej go mamy, tym więcej broni posiadamy i są one o wiele bardziej zabójcze. Poza zbieractwem złomu, w międzyczasie zajmujemy się także obniżaniem kontroli EDF w danym regionie i podwyższaniem morale naszych współpowstańców. Im wyższe morale, tym więcej osób będzie skorych nas wesprzeć w walkach z ciemiężcą, a także więcej amunicji będziemy znajdować w rozlokowanych tu i ówdzie skrzyniach czerwonej frakcji.
Amunicja i ciągłe polepszanie naszego ekwipunku są niezbędne, aby móc stanowić jakikolwiek opór wobec sił ziemskich. Niestety, w tej grze to nie wystarczy i będziemy często i gęsto ginąć. Głównie z racji mocno przeważających wrogich jednostek, które częstokroć pojawiają się znikąd, choć czasami zdarza im się zastosować jakiś bardziej zaawansowany manewr taktyczny i nas okrążą. Sama walka jest problematyczna. Karabiny są mało wydajne, pistolety prawie nieszkodliwe, a ładunki wybuchowe rzadko wyrządzają większe szkody żołnierzom EDF. Na początku wspomniałem o Saints Row 2. Cóż ono ma wspólnego z RFG? Ano wiele, i to głównie w konstrukcji misji i otaczającego nas świata. Twórcy w pewnym sensie poszli na łatwiznę i w sandboxowym Marsie, niczym w Stillwater, usiane są na całej mapie misje główne, których nie ma zbyt wielu, oraz misje poboczne. Tych drugich jest multum. Niestety ilość ich rodzajów można policzyć na palcach ich własnych dłoni. Fakt, niektóre potrafią w ogóle się nie nudzić, jednak im dalej w las, tym bardziej niektóre misje potrafią męczyć swoją wtórnością. Na oddzielny akapit zasługują pojazdy, w których spędzimy znaczną część rozgrywki. Mamy ich kilkanaście modeli, z czego parę sztuk to pojazdy kroczące, a reszta kołowe. O ile przejażdżka kroczącymi przysparza dużej dawki zabawy, o tyle jazda autami potrafi bardzo szybko znużyć. Głównym winowajcą tego jest kiepski model jazdy, który bardzo słabo oddaje frajdę z prowadzenia konkretnych typów wehikułów. Grze mogę dodatkowo zarzucić wariującą czasami nawigację, błędy sztucznej inteligencji oraz kiepskie wykrywanie przez nich drogi. Czasami także zdarzają się przycinki animacji w czasie większych zadym na ekranie, co jest raczej karygodne na konsolach, ale niestety twórcy zdążyli nas już do tego przyzwyczaić w innych produkcjach. Dodatkowo zmorą są ciągłe powroty do kryjówek, niczym w słynnym już Far Cry 2. Podsumowując, najnowsza część Red Faction jest na pewno udaną produkcją, zapewniającą kupę frajdy i całą masę efektownych wybuchów. Niestety, przez skupienie się na jednym elemencie, twórcy po macoszemu potraktowali inne sfery rozgrywki, przez co zamiast bardzo dobrej gry dostaliśmy zaledwie grę naprawdę dobrą, z dosyć wyraźnymi minusami. Gra zasługuje na ocenę 8 na 10. A tymczasem ja was żegnam i wracam na czerwoną planetę, aby zniszczyć wszystkie pozostałe struktury EDF. Niech żyje wolny Mars!